Witajcie w powtórce T sto dziesięć E cztery w losowaniu z ósemkami na mapie Miasto Duchów. Mamy tutaj na pewno fajne losowanie, nie ma czołgów ciężkich dziesiątego poziomu. Co prawda jest dwa razy Karo czterdzieści pięć T w Plutonie, ale ja bym się ich szczerze mówiąc w mieście nie spodziewał. Może być coś innego. Mogą faktycznie pojechać, spróbować wygrać miasto, pomóc swoim, zgarnąć tutaj parę ładnych fragów, ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie, bo z takimi dwoma gagatkami, którzy wyjadą na nas w tym samym czasie, zbyt dużych szans nasz bohater nie będzie miał. To jest E cztery, to jest pojazd, który co prawda ma obrotową wieżę, ale nie w pełni, bo ona się obraca tylko o dziewięćdziesiąt stopni w lewo i w prawo, nawet może niecałe dziewięćdziesiąt, ale mniejsza z tym, nie chcę o tym teraz myśleć. Skupmy się na bitwie. Tutaj za momencik mogą wyjechać czołgi ciężkie E siedemdziesiąt pięć i T dziesięć możemy karać, wydaje mi się, nawet bez golda po słabszych punktach. W sumie tak jak niemalże każdym czołgiem, ale goldem będziemy ich przybijać niemal za każdym razem. Mamy na nim w końcu trzysta siedemdziesiąt pięć milimetrów penetracji i to nie jest mała wartość w tej bitewce. Tylko jak pancer ma tej penetracji więcej, ale on jej ma tyle, że Matko Boska Częstochowska naprawdę najwięcej w grze, więc ciężko się z takim czołgiem porównywać. Mamy S H P T K i tutaj mało osób wie, ale można złapać na nich bicie, a i timingowo przeoczyliśmy strzał w E siedemdziesiąt pięć, ale nie dostaliśmy spota, on nie wychylił jakoś wyjątkowo daleko, wychylił delikatnie, pokazał gąski, my zdążyliśmy go wyspotować, on nas jeszcze nie wyspotował. I co robić w takiej sytuacji? No jest bardzo prosta zasada. Dojeżdżacie do narożnika, wychylacie jarzmo działo tak, żeby było za narożnikiem i próbujecie w ten sposób wyspotować przeciwnika, bo co by tu dużo mówić, spotujecie, macie dwa punkty do wykrywania przeciwników. Jeden jest właśnie na jarzmie działa, a drugi, jeśli dobrze kojarzę, to jest najwyższy punkt waszego czołgu. Mogę tutaj się mylić, możecie mnie śmiało poprawiać, nie zgłębiam się w mechaniki WOTA tak dokładnie jak niektóre osoby, ale wydaje mi się, że to tak mniej więcej właśnie działa. Za to tych punktów, przez które wy możecie dostać spota, jest znacznie więcej, bo naprawdę na froncie, po bokach, na tyle, jeszcze wieża, nie, jest tego trochę i Nie chce mi się ich wymieniać. Tutaj E siedemdziesiąt pięć na słabszym dziale, jeśli dobrze kojarzę. I to może dać nam odrobiny pewności siebie, ale uważajmy, bo jeszcze T dziesięć nie dostała spota, a on też może nas nieźle porobić. Nasi powoli cisną linią zero. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo tam stoi Lynx i to jeszcze w plutonie Z I S U sto pięćdziesiąt dwa. I te dwa pojazdy obstawiam, że jeśli nie pojechały na linię jeden, to są na linii zero. Tak mniej więcej mi się wydaje. Bitewka pokaże. I tutaj K dziewięćdziesiąt jeden myślnik dwa był do ustrzelenia, ale no niestety bohater zdecydował się nie strzelać. Miał słabą, słabą okazję, to trzeba przyznać, ale może by weszło. I pojawia się T dziesięć, która może w nas celować. E, tak ona zajmuje się zupełnie kimś innym. Dostaje jakieś tam obrażenia. Pytanie od kogo? Ale od nas została, dostała za siedemset dziesięć. I to może się podobać. Alfa E cztery, tak samo jak i E trzy jest dosyć fajna i przyjemna. siedemset pięćdziesiąt. Tutaj podobną może się pochwalić jeszcze wiele pojazdów z różnych nacji, od radzieckich po niemieckie, chińskie. Także to nie jest nic szczególnego, ale jeśli strzelicie to i przebijecie, to przeciwnika na pewno zaboli. Poza tym mamy dosyć jeszcze mocne hejki, które mogą nawet rąbnąć za tysiaczka, jeśli nam odpowiednio polosuje. I to na takiego W T K może zrobić całkiem spore wrażenie, o ile on nas nie wyśle w momencie do garażu. Wystarczy w sumie, że się jednym pociskiem odbije i my to starcie powinniśmy przetrwać. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy mieli full H P, ale tutaj trzeba się na to przygotować. Zastanawia mnie to, dlaczego jeszcze nie ma jak pancera, a nasz Lynx wyparował, więc no nie wygląda to przyjemnie i nasza drużyna przegrała linię jeden. Prawdopodobnie przegra też za momencik linię zero. To nie wygląda dobrze. My się wycofujemy i problemem właśnie nie jest w pełni obrotowa wieża, bo gdyby to był normalny czołg z pełni obrotową wieżą, to przecież moglibyśmy celować w tył w trakcie odwrotu i może mieć okazję oddać atak. No niestety takiej okazji mieć nie będziecie. Lodówka poczuła się zbyt pewnie, oj już zbiera za to pierwsze pestki. Nie wiem, dlaczego tak lodówką się zapędził. Rozumiem, niższe tiery, ale kurka wodna, no bez przesady. T czterdzieści cztery kończy nam A M X, a tu przed nami siedzi E siedemdziesiąt pięć. T dziesięć dalej nie wykryta, ale zobaczcie, o jest i nasza T dziesięć.
No wyjechała jak paździerz, E siedemdziesiąt pięć jedzie otwartą przestrzenią i mogłoby się wydawać, że to jest dobra okazja, żeby takiego chłopa skończyć, znaczy ubić. No ale weźmy pod... Ojojoj. Ale weźmy pod uwagę to, że jeśli on jedzie tak pewnie, to prawdopodobnie ma wsparcie. A kto nie jest wykryty, jak pancer i ten wutek K dziewięćdziesiąt jeden na naszych plecach. Oj, w tym wypadku tutaj bohater mógł wpaść w niezłą pułapkę, ale na szczęście mieliśmy asekurację od Progetto, który odstraszył najwyraźniej skutecznie to K dziewięćdziesiąt jeden i musimy teraz uważać, bo po pierwsze od pleców możemy zaraz dostawać jakieś pestki. Zginął Centurion od jak pancera, czyli wiemy, że Jagódka jest, może być nawet tutaj gdzieś w mieście, może być gdzieś tu, ciężko powiedzieć, ale to, co mi się teraz nie podoba, to bohater mógłby skończyć to carro, tak szczerze mówiąc. Ono jest na dobicie, ja wiem, że to jest duża strata pocisków, ale mógłby je skończyć. A my szukamy, szukamy E siedemdziesiąt pięć, ale znajdujemy tego W T K i aż szkoda, że bohater nie, nie miał załadowanego w tamtym czasie H E czka, bo byłby być może tym W T kiem już na jeden strzał. Jeszcze nam nie polosowało, pięćdziesiąt dwa poniżej średniej, a tu to E siedemdziesiąt pięć podjechało nieco bliżej. Niestety Progetto ponosi dość spore straty w tym pojedynku, a nasz obiekt dwa pięć siedem zamiast pomagać nam tutaj w mieście będzie snajpił. I niestety K dziewięćdziesiąt jeden kończy Progetto, my kończymy to K dziewięćdziesiąt jeden i tutaj bohater dobiera w bardzo dobry sposób swoje cele. E siedemdziesiąt pięć na dobicie, ale Wutek jedzie już chyba na nasze plecy. Dziwne, że on w ogóle jedzie na wstecznym. Ja rozumiem, wieża z tyłu, ale jechać na wstecznym? Okej. Wiem, że nie chciał się tak wystawiać za bardzo, no ale mi się zbytnio nie podoba. My jesteśmy, byliśmy pod spotem, także on nas się w tym miejscu spodziewa. Powinniśmy mieć moim zdaniem załadowanego taktycznego haeczka i mieliśmy, nie wiem dlaczego A P C R-ek mi się podświetlał, ale mniejsza z tym. tysiąc siedemdziesiąt osiem jednym strzałem, a skoro on ucieka, skoro on nie chce na nas wyjechać, to ładuje. Za chwilkę spotka się prawdopodobnie ze swoją załogą w garażu. My zdobywamy czwartego fraga i teraz robi się naprawdę niebezpiecznie. Mamy jak pancera, miałem mówić, że teraz zabierzemy się za czyszczenie drugiej flanki, ale nie, jak pancer jest tutaj dużo groźniejszym przeciwnikiem. Przede wszystkim on nam może rąbnąć za tysiąc. Na szczęście nie rąbnął, ale nie damy rady go skończyć. Co prawda przeładujemy przed nim, ale on ma nas na strzała, a my jego na co najmniej dwa, jeśli nam będzie dobrze losowało. A tym razem nam polosowało. Postawiony na gęsi, objechany. Teraz jednak odsłaniamy się na to carro. Popatrzcie tu na górze. On ma bicie na bok naszej wieży.
Ale nie strzela. Prawdopodobnie chce doładować jakieś pociski albo poświęcić tego jak pancera, co dla nas jest nieco większą radością niż dla niego.
Sick shot, gamer.
Jednak tym jak pancerem jest w tym momencie bezbronny.
Traction.
Pojawia się Lynx i tutaj jest na jeden strzał z H E K, ale jeden strzał tych H E Ków.
Are blinded, they disappear. We are simply better than them.
Mamy jeszcze dwie sztuki, więc można by go takim taktycznym haeczkiem poczęstować.
Track, in a safe spot.
Jesteśmy,
Track fixed.
można powiedzieć, objechani niemalże z, z każdej strony i w dodatku jeszcze sami na sześciu.
Time to get the cover. Track is back.
Tutaj nie wydaje mi się, żeby bohater był w stanie to wygrać. Wiele niesamowitych powtórek widziałem, ale tutaj w mieście można go w bardzo łatwy sposób zaskoczyć, a on jest na dobrą sprawę na jeden, dwa strzały. No dlatego takiego Isu jest na jeden strzał, jeszcze Lynx na plecach. Oj, niedobrze, wchodzi w niego z A P C R K.
Sick shot, gamer.
Niestety bohater nie załadował H E K, może bał się, że to nie wejdzie, ale słabo to wygląda Lynxem. Na szczęście gra na H E Kach, bo gdyby nie, to bylibyśmy w garażu, ale teraz będziemy w garażu, jeśli to Isu się nie pomyli i się nie pomyliło, ale zobaczcie, jak tu robiło się gęsto.
We might have perished, but we gave it everything.
Czterech przeciwników w tym samym czasie i założę się, że te dwa carro były gdzieś w okolicy. Bitewka niestety przegrana, dziesięć tysięcy nastrzelane, dwa tysiące zablokowanych, pięć fragów. Bohater zrobił kawał dobrej roboty, ale nasza drużyna zdecydowanie tutaj zawiodła. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.